Siemano, z tej strony Arentek, a dziś ponownie pięć aplikacji. Pod ostatnim filmem było tyle lajków. Jak będzie tyle, kontynuujemy serię. Zaczniemy od przeglądarki przez prywatną klawiaturę, w międzyczasie V P N, a później aplikacja, która pokaże, jak sprawdzać, czy linki są bezpieczne. A więc co, gotowi? Zaczynamy. A, i jeszcze jedno. Jak potrzebujesz do czegoś jakiejś aplikacji, czasami pytacie mnie, dajcie znać w komentarzu, będzie pewnie w następnym odcinku. Poznaj Fennec, ukryta wersja mobilnego Firefoxa. Oczywiście w poprzednich filmach również polecałem inne przeglądarki. To nie jest kolejna przeglądarka z Play Store, to jest po prostu otwarty kod. Bez telemetrycznych smaczków, a za to z wielkim sercem i bazuje na silniku Gecko, który odpowiada za bezpieczeństwo i zgodność z nowoczesnym webem. Tylko że bez wszędobylskiego śledzenia, czyli to, czego nie lubimy. Otrzymujesz silnik do przeglądania desktopowych stron, wsparcie dla dodatków takich jak uBlock Origin i Dark Reader. Wystarczy jedno kliknięcie i mamy również tryb prywatny, a Twoja historia i ciasteczka znikają jak kamfora. Czyli to przeglądarka dla osób, które nie lubią być bombardowane reklamami oraz nikt nie pozna Twojej historii wyszukiwania. Kolejna apka NordVPN. Masz wrażenie, że ktoś Ci patrzy przez ramię, kiedy surfujesz po internecie? Z NordVPN nie tylko chronisz swoją prywatność, ale również otwierasz sobie internet bez granic. Jedno tapnięcie i Twój telefon myśli, że jesteś w Berlinie, w Tokio czy gdziekolwiek sobie wymyślisz. Oczywiście dzięki Meshnet możesz połączyć się z komputerem w domu. Konfiguracja banalnie prosta, bez kabli, pełen dostęp z każdego miejsca na ziemi. Do tego Threat Protection Pro. Automatycznie blokuje złośliwe linki, fałszywe sklepy, phishing i inne przyjemności dwudziestego pierwszego wieku. No i strony ładują się szybciej, bo reklamy wycięte. A jak chcesz obejrzeć serial, który jest dostępny na przykład w U S A, przeskakujesz na U S A i możesz oglądać. Więc NordVPN to nie tylko V P N, taka cyfrowa tarcza dla Twojego smartfona. I uwaga, kod Arentek daje Ci cztery miesiące gratis przy planie dwuletnim. A więc myślę, że wiecie, co robić. Przydatne linki w opisie. Kolejna aplikacja, a bardziej klawiatura, FlorisBoard. Więc jeżeli korzystasz z domyślnej klawiatury, czyli prawdopodobnie Google'a, to każda cyferka, litera trafia do tak zwanej korpochmury. Więc FlorisBoard jest taką alternatywą dla klawiatury bez śledzenia. Dostępna oczywiście w F-Droid. No i przede wszystkim Cię nie szpieguje. Oczywiście kod jest open source, nikt nie powinien wrzucić Ci backdoorów, pełne wsparcie dla języka polskiego, dobrze wygląda, personalizacja jak sobie tylko wymarzysz, wszystko działa lokalnie i nic nie trafia do serwerów. Czyli takie przydatne narzędzie dla tych, co lubią dużo pisać, a niekoniecznie chcą być śledzeni. Kolejna aplikacja, Audile.
Spotify Audioteka? Fajnie, ale czasami trzeba czegoś bez rejestracji, bez subskrypcji, bez algorytmów wpychających Ci podcast o wegańskim survivalu w Bieszczadach. Wchodzi Audile, minimalistyczna aplikacja z F-Droida do słuchania muzyki oraz podcastów, również jest w stanie rozpoznawać piosenki. Wczytujesz własne pliki, wrzucasz swoje R S S-y offline, zero śledzenia, zero bloatu, wszystko działa płynnie, interfejs prosty, działa lekko i nie zasysa za dużo ramu w telefonie. Nie drenuje baterii i nie wysyła danych na Hawaje. Dla fanów audiobooków i podcastów jak znalazł. Kolejna aplikacja U R L Check. Dostałeś dziwny link na Messengerze od cioci Grażyny. Lepiej nie klikaj w ciemno. U R L Check to prosta, piekielnie skuteczna aplikacja, która rozbraja link, zanim ty to zrobisz. Wrzucasz U R L, wystarczy tylko skopiować i wtedy w aplikacji w prawym górnym rogu klikasz lupkę i dostajesz wszystkie potrzebne informacje o linku. Czy to legitna strona, czy po prostu pułapka na twoje dane. Sprawdza przekierowanie, certyfikaty i reputację domeny. Działa lokalnie, więc nikt nie dowie się, co sprawdzasz. Czyli taki anty-phishing w formie kieszonkowej, w razie gdyby inne narzędzia zawiodły. Idealne dla tych, którzy chcą kliknąć, ale nie chcą płakać. No i bez reklam, bo nikt nie lubi, jak ktoś krzyczy, że jest promocja na okulary V R podczas skanu linku do faktury. No i mamy pięć aplikacji, które robią robotę, ale nie sprzedają twojej duszy za ciasteczka analityczne. Masz kontrolę, masz prywatność i masz powód, aby zostawić suba na tym kanale. Bo jak nie ty, to kto ma być sprytnym użytkownikiem Androida? A jeżeli chcesz więcej takich apek, to wiesz co robić i nie bądź dętka, subskrybuj Arentka. Widzimy się w kolejnym odcinku.